Dla mnie to miejsce i ta nagroda to była czymś kompletnie nieosiągalnym. Nawet sobie tak siedziałem dzisiaj, jak wychodzili kolejni, jak wyszedł redaktor Zimoch na początku, tak sobie myślałem, czy kiedyś w życiu, ja już jestem stary w związku z tym, czy kiedyś w życiu jest szansa na to, żeby otrzymać taką nagrodę, bo to jest, no nie ma większej nagrody dla dziennikarza niż ta, którą organizuje Press. No i szok. Kompletnie nie mogę dojść do siebie <laughs> ciągle. Znaczy ja należę do tych ludzi, którzy są dość aktywni. W związku z tym i Tygodnik Podhalański, i prasa lokalna to jest to, czym żyję od 20 paru lat. I dla mnie Tygodnik Podhalański, gazety lokalne, te mniejsze, większe, z którymi się spotykamy ciągle, bo ja jestem w Stowarzyszeniu Gazet Lokalnych, to jest dla mnie to, czym żyję, czym się zajmuję, czym się interesuję od początku do końca. W związku z tym ja tą nagrodę przyjmuję jako przedstawiciel i gazet lokalnych, i Tygodnika Podhalańskiego, rzecz jasna, no i pewnie swoim, to znaczy, że taki sposób uprawiania dziennikarstwa jest okej. Znaczy ktoś go akceptuje i uważa, że to jest dobry pomysł. Bo ja należę do takich gości, których ktoś określił, że go pełno wszędzie. Ja wcale nie uważam, żeby to było coś złego. Tak, jest mnie pełno wszędzie, bo interesuje mnie świat. Tak jak moje młode lata wszystkie, to znaczy moja młodość to są lata przypadające na stan wojenny, potem po stanie wojennym, no ten najbardziej ponury okres. I to było zawsze dla mnie potwornie bolesne, że i zabrali mi te paszporty i pamiętam taką beznadzieję i tak sobie w marzeniach tam gdzieś mi krążyło po głowie, że może przyjdzie taki okres, że to się zmieni, że będzie wolność. I teraz, jak mi powiedział pewien góral gąsienica w Chicago, że ty, to Jurek, to się to zachowujesz, jakbyś był jak pies, którego z łańcucha spuszczą. No trochę tak, dlatego że mnie to wszystko cieszy. Znaczy ja nie należę do ludzi, którzy są ponurakami, mam poczucie humoru i lubię się śmiać, a przede wszystkim lubię Polskę, lubię to, co się tutaj dzieje. Podobają mi się nawet czasem te kontrowersje ostrzejsze, no bo tak się toczy życie i wcale mnie to nie martwi, że te kontrowersje są, bo tak wygląda demokracja. No muszą być kontrowersje, prędzej czy później z nich się coś dobrego zdarzy.
Czyli rozumiem, że to nie będzie uwieńczenie kariery, tylko raczej kop do roboty jeszcze większej.
No to jest dobre pytanie. To powinno być uwieńczenie kariery, bo to taka nagroda, to co dalej? Ale znam takich gości, którzy tu kilka razy wyskakiwali po tę <laughs> stalówkę. No dobra, niech to będzie pierwsza stalówka.